Być może dziwnie to wygląda, pod jednym dachem panów dwóch, lecz w tym szaleństwie jest metoda i wbrew pozorom zdrowy duch. Jeden drugiemu poda rękę, pocieszy słowem w chwili złej. Po wyboistych ścieżkach życia tandemem podróżować lżej. I choć po przejściach ciut sterani nie wypadamy jeszcze z gry, zawsze do usług drogie panie. Faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, to my.
No, dziewczynki! Dzisiaj mam wyraźny niż na biorytmach, bo inaczej to nie byłby remis, tylko byście przegrały dwa zero.
To nie biorytmy, tylko szarpie pan nadgarstkiem i kula ma szarpaną y, trajektorię.
Monika, co? Kochana, jeżeli ja, twój szef, doświadczony redaktor opiniotwórczej rubryki sportowej, szarpę nadgarstkiem, to znaczy, kochana, że tak trzeba, wyobraź sobie. Jesteś pierwszy raz na kręgielni, więc hello!
Ale dziewczyny grają już od czterech lat i mówią, żeby nie szarpać, bo ta trajektoria.
Która tak powiedziała? Ile wy macie lat w ogóle, co? Słyszałeś, Stefan, ty? Trajektoria. Gdzie? Kręgle to męski sport.
Dziewczyny mówią, że takich jak wy to ograją z zamkniętymi oczami.
Tak jak my?
Amatorów.
Słyszałeś, Romek?
Szczególnie, że jesteście już starzy.
Dobrze, okej, okej, okej. Za tydzień rewanż, dobrze?
Stawka pięćset złotych.
Was trzy przeciwko nam trzem, tak? Aha. Kobiety na mężczyźni, wojna płci, tak?
Aha.
Okej? Okej. Stoi. Dobra, nie wczuwaj się. Dawaj. Przecinasz?
Jasne.
Akurat. Za tydzień. Tylko żebyście mi potem nie płakały! Jak przegracie do zera! Co się śmiejesz, ty, ty, ty paralityku, jak będziesz tak grał, jak grałeś dzisiaj, to wiesz co? To możesz od razu im posłać pięćset złotych przelewem.
Ale jesteśmy tu dopiero czwarty raz. Kiedy się miałem nauczyć?
Kiedy? Wtedy, kiedy Roman. Hmm. Romek, pokaż mu prawą rękę.
Widzisz? Tak wygląda ręka mistrza. I tę rękę masz naśladować, a nie szarpiesz nadgarstkiem.
Chłopaki, przecież to tylko zabawa.
No i tak trafiam częściej od ciebie.
Chyba do łazienki.
Wszystko za mocno przeżywacie.
No ale ty się, słuchaj, ty się w ogóle nie denerwuj. Ty masz myśleć tylko o wygranej. Romek, chcesz coś z baru? Ja stawiam. A ty masz od jutra <laughs> przez siedem dni trenować po siedem godzin dziennie, stary.
Ale jutro nie mogę. Mój syn ma w szkole przedstawienie o higienie jamy ustnej. Marzył, żeby zagrać złamaną jedynkę, ale dostał zgorzel górnej czwórki.
To cię zrozumie, jak mu powiesz, że coś ci wypadło.
Ogolił sobie pół głowy, pomalował na brązowo, żeby przekonująco zagrać próchnicę. <laughs> Ale nie mogę go zawieść.
Stefan, wyrwiesz się jakoś.
Wiktor, nie rozumiesz, że Stefan próbuje ci wytłumaczyć, że w życiu są ważniejsze rzeczy niż kręgle?
Romek, się znowu dekoncentrujesz. No. Ty masz myśleć tylko o wygranej. O resztę wiesz. Zadba kapitan drużyny.
Czyli niby ty?
A niby kto? A może ty? Człowiek, który doprowadził do tego, że jego syn ma próchnicę.
Słuchaj, nie obrażaj mojej rodziny, dobrze?
Będę obrażał, kogo będę chciał, bo jestem moralnie usprawiedliwiony, stary. Co, mam pozwolić, żeby te gówniary nas ograły? Tu chodzi o honor męskiego gatunku. Dlatego, Stefan, będę cię obrażał. Tak, będę cię obrażał. Będę cię doprowadzał do granic wytrzymałości i dalej. A ty będziesz to potulnie znosił, tak, bo będziesz coraz lepszy. Bo co cię nie zabije, to cię wzmocni. Przez krew i pot, przez łzy i braterstwo broni. Przez Grunwald, Piłsudskiego, Kościuszkę, Chopin, Mickiewicz, Norwid, Żeromski i dalej ku chwale do zwycięstwa! Zależy mi na tych pięciuset złotych. Zwycięstwa!
Zwycięstwo! No, no, dawaj! Zwycięstwo! Zwycięstwo! Romek!
Rezygnuję z drużyny.
Ale jak to odchodzisz? Nie możesz odejść.
Już to zrobiłem.
Ale a krew, a pot, a braterstwo broni.
Fundamentalne wartości. Moje pięćset złotych.
Kiedyś to była zabawa, a teraz to amalgamat karmionych kompleksami, ambicji i niskiej żądzy pieniądza.
Nadal jest miło.
Możesz zamknąć jadaczkę, kiedy rozmawiam z mistrzem. Nadal jest miło.
Ten nieustanny przymus, presja zwycięstwa, to nie jest miło. To jest chore.
Jak próchnica.
Zamknij się. Nadal jest miło. Romek, pięćset złotych.
Kiedy w grę wchodzą pieniądze, zaczyna się zawodowstwo. A ja nie jestem kulomiotem, tylko fotografikiem.
Czy to twoje ostatnie słowo? Tak. Okej. Trudno. Czy Stefan?
Chodź, idziemy.
Tak po prostu?
Co ja innego mogę zrobić?
Nie wściekasz się?
Przestań. Chociaż masz rację. Wiktor! Wiktor! Wiktor, zostaw! Zostaw! Zrujnujesz sobie życie, nie warto! Ufałem ci, stary! Ufałem!
Tor.
Moje pięćset złotych! O.
Porozmawiamy jak dorośli.
Dobrze.
Wyszedłem z drużyny, bo zachowywałeś się dziecinnie.
Ja dziecinnie, tak? Ja.
Mhm.
Wiesz, co ci powiem?
Nie.
Wiesz, co to znaczy?
Co?
To znaczy... Zawsze chciałem ci to powiedzieć. Otwarte!
Co? Ty jednak potrafisz zachowywać się jak prostak.
Chcesz zobaczyć prostaka?
Mhm.
Na pewno chcesz zobaczyć prostaka.
Mhm.
Proszę.
Jestem ponad to.
Ponadto też jesteś, co? Precz z mojego... Precz! Ty precz! Precz z mojego pola widzenia! Idź do swego pokoju.
Nie boję się ciebie.
Nie możesz się tu czuć bezpieczny, więc idź do swojego pokoju.
Nie boję się ciebie.
Słyszałeś? Idź do swojego pokoju albo zrobię ci coś złego!
Nie dam sobą pomiatać, więc pójdę do swojego pokoju.
Kłócicie się? Niedobrze, no. Bez niego dziewczyny ograją nas haniebnie.
To ja jeszcze go złamię, zobaczysz.
Jak?
Jak? On twierdzi, że nie zależy mu na wygranej. On mówi, że, że ma w nosie współzawodnictwo. No to ja mu pokażę, czym jest życie bez współzawodnictwa, stary.
Co?
Jutro gramy w karty, nie?
No tak.
To zobaczysz. Tak nim zakręcę, tak nim wyobracam, że na kolanach! Jak tylko z nim skończę, będzie mnie błagał, żeby wrócić do drużyny.
Super. A, a my mu powiemy, żeby spadał na drzewo. O.
Wiesz co, Stefan, wiesz co, wiesz co, wiesz co. Idź już, wiesz?
Proszę bardzo. Gramy. Gramy, panowie. Stefan, ile potrzebujesz kart?
Tak? Dwie, jeśli mogę prosić.
No oczywiście, że możesz. Przecież to żaden kłopot. Proszę bardzo, dwie karty dla mojego przyjaciela Stefana. Mam nadzieję, że Stefanie będziesz z nich bardzo zadowolony.
<laughs> Dziękuję, Wiktorze. Karty, które mi dałeś, są naprawdę fantastyczne.
Super. A tobie, Romku, ile kart?
Dwie.
A, dwie karty, proszę bardzo, dla Romana i dla mnie trzy karty. Raz, dwa, trzy. Powodzenia, panowie.
Dziękuję wzajemnie. Grajmy więc.
Grajmy. O, Romku. Uważam, że powinieneś podwoić stawkę. Ty masz trzy króle, a ja niestety tylko o <laughs> dwie dziesiątki.
A ja dwa walety.
O, <laughs> więc będziemy musieli blefować, ale ty się nie daj nabrać. Nie daj się, Romku.
A dlaczego wy mówicie o tym, jakie macie karty?
Hmm. Jesteśmy przyjaciółmi. Ja uważam, że przyjaciele nie powinni mieć przed sobą tajemnic.
No ale to wtedy nie warto wygrywać.
No a
Hmm. Kto tu mówi o wygranej? Jak to wygrywać? Ty myślałeś o wygranej, Stefanie?
ja? A czy ja jestem taki?
No ale ja nie jestem taki tym bardziej. Gramy dla przyjemności.
Oczywiście, na fajność.
No pewnie, a nie dla jakiejś tam głupiej wygranej.
Mm, dobra. To ja podwajam stawkę.
<laughs> Ja w dalszym ciągu blefuję i też podwajam.
No więc ja w tej sytuacji blefuję i podwajam.
No, choć wiesz, że nie wygrasz.
Choć wiem.
<laughs> Co masz, Romek?
Trzy króle.
Brawo! Brawo! <laughs> Nie, nie, o nie, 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 nie.
No ale przecież wygrałem.
No to co z tego? Jesteśmy przyjaciółmi. Musimy się dzielić wygraną. Nie możemy mówić o jakimś tam głupim współzawodnictwie.
No ale przecież to bez sensu.
Prawda?
A, rozumiem.
Dotarło wreszcie do kolegi? Dotarło?
Tak. Zmówiliście się, żeby mnie upokorzyć. Więc idę do swojego pokoju, ale nie pozostanę wam dłużny. Jesteście mi winni po dwa sześćdziesiąt każdy.
Ej! No, no nie. No jeszcze się dodatkowo obraził.
Ale nie przejmuj się z nim, nim zawsze tak jest.
Masz rację. Ty, Stefan, ale ty rzeczywiście masz rację.
No. No wiem. Naprawdę?
W zeszłym roku ten turniej siatkówki. Pamiętasz też sprawa ambicjonalna, no chodziło o zakład.
Aha.
No nie przyszedł, bo się zatrzasnął w łazience.
A to tak jak ja w Sylwestra.
Zamek ci się zaciął?
<laughs> Nie, drzwi otwierały się do wewnątrz.
Nieważne. Albo ten turniej szachowy? Pamiętasz? Przed samą finałową rozgrywką miał sesję zdjęciową z dzieciakami. No i się zaraził tą różyczką bezobjawową. Nie przyszedł.
Ale że niby co?
No, że niby wiem, jak go przekonać, żeby zagrał w kręgle. No wiem. Romek! Romek!
No to ja ten... To ja spadam. Na razie.
Romek!
Idź sobie, kładę się.
Romuś! No chodź, pogadamy jak facet z facetem.
To w takim razie o jednego faceta jest tutaj za mało.
Ty nie świruj, tylko słuchaj. Wiesz, że ty masz... Ty masz problem psychiczny?
Nie próbuj mnie analizować, dobrze?
Dobrze. Ty masz kompleks cykora.
Cykora? To jest jakaś fachowa terminologia?
Ty, ale ty nie idziesz z nami na kręgle, bo normalnie, zwyczajnie się boisz.
Boję się.
Tak, ty.
Ja, człowiek, który sprząta twoją łazienkę, boi się czegokolwiek.
Tak. A, stary, zauważ, że zawsze jak przychodzi decydujący moment, to ty wiesz, zawsze se znajdziesz jakiś pretekst, żeby się wymigać. Bo ty nie wytrzymujesz presji po prostu.
Niedorzeczność.
Tak? A przypomnij sobie zaręczyny z Grażynką? No, w ostatniej chwili ze strachu straciłeś głos i kto się oświadczał? Ja się musiałem za ciebie oświadczać.
Ale to była wyjątkowa sytuacja. Oświadczyny, koszmar.
Ale ty zawsze, jak jesteś tuż, tuż od y, wygranej, zawsze dopada ci jakieś nieszczęście albo chorujesz, tak na wszelki wypadek. Wiesz, że, żeby ci nie było przykro, jak coś ci się nie wyjdzie.
No faktycznie w siódmej C zaprosiłem moją koleżankę, Mariolkę Madecką, do kina, ale nie poszedłem. Dostałem transcendentalnej sraczki.
No widzisz, i ta właśnie, trans, nas, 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 trans, kurde. To cię ukształtowało na całe życie, stary.
Ależ ja byłem głupi.
Nie tą ręką, nie tą ręką, błagam cię, nie tą ręką. To jest ręka mistrza, to jest ręka do kręgli, pamiętaj.
Wiktor, dziękuję, otworzyłeś mi oczy.
No.
W takim razie ja się zmierzę ze swoim demonem podświadomości i wygram dla ciebie ten zakład.
No. I super, i idę dzwonić do Stefana.
Będę miotał kulami jak młody Bóg. A! Wiktor! Coś sobie nadwyrężyłem.
Co? Nie, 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 stary, to... Nie, ty, to jest tylko w twojej głowie, uświadom to sobie, no.
Ale czuję, jak mi się rozciągają wiązadła.
Do góry, do góry, do góry, do góry, dawaj, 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 do góry, razem, no, do góry! Nie, nie tak, tylko do góry!
Już nigdy nie zagram w kręgle.
Dlaczego mi to robi?
Wiktor! Wiktor! Śniadanie! Śniadanie!
Słyszę, słyszę, dzięki.
Mam nadzieję, że jajecznica się nie przypaliła.
Zobaczymy.
Nie sięgałem wzrokiem do blatu kuchennego.
Nie, jajecznica w porządku. Gdzie jest sól?
Ach, już.
Mm. A.
Proszę.
Dzięki. Ketchup?
Zwyrodniały bydlaku.
Kanalio.
Kanalio. Czy nie widzisz, jak cierpię?
Rozmawiałem z lekarzem, wszystko sobie wymyślasz, bo się boisz.
Ale mnie to naprawdę boli.
Możesz sobie jęczeć, wiesz?
Nie jęczę.
Histeryzować, skamleć, a ja tym palcem nie ruszę, stary, żeby ci pomóc.
Nie stresuję. Nie.
A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
No, żeby ci pomóc. Paradoks. Wszystko zrobię dla twojego zdrowia.
Dziękuję ci, przyjacielu.
Na zdrowie. No, Romek. No kopnij się po ketchup. No raz, dwa, raz, dwa.
Jak to właściwie działa?
Rozciąga mi plecy, żeby odciążyć kręgosłup.
Jak się czujesz?
Zobojętniały,
Może dlatego, że wszystko ci wisi. O czym myślisz?
że trzeba umyć okno. Daj mi coś do picia, tam stoi woda.
Proszę. Spokojnie, spokojnie, co ma wisieć? Nie utonie, idę do łazienki.
Roman! Słuchaj. Co jest? Ty. Co jest?
Cześć, co robisz?
Co? Drzwi tak jakoś ciężko chodzą i tak jakoś skrzypią, nieważne.
Co robisz?
Ty, słuchaj. Gdzie jest Romek?
Powiesił się.
Ha. Matko! Co ty tu robisz? No może mi odpowiesz, stary.
On wcześniej nie, nie był taki zamknięty.
Też odniosłem takie wrażenie, wiesz?
No, no, chłopaki. Raz kozie śmierć.
Romek, no. No jest jeszcze szansa. No nie pozwól, żeby mnie ograła własna sekretarka.
Nie wymyśliłem sobie tego, tym razem naprawdę cierpię.
Dobra. Będziemy pośmiewiskiem.
Jeszcze kiedyś się odegramy.
Dobra, chodź, Stefan. Widzisz, beznadziejny przypadek.
Powodzenia.
Zdrowia.
No i znowu to samo. Jak zwykle uciekasz w chorobę. Wstyd mi, że jestem tobą. Zamknij się. Naprawdę mam uraz. Naprawdę chcesz zawieść przyjaciół? Zawieść samego siebie? Przecież stać cię na więcej. Naprawdę? Wstań, Romanie, wstań i idź. Przez morze krwi i potu w imię przyjaźni, w imię odwagi, ku chwale, ku zwycięstwu. Zwycięstwo. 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 Bo liczy się tylko to. Zwycięstwo. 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 Zapomniałeś kuli. A no tak.
Matko, co za wstyd. Żeby baby nas ograły. I jeszcze pięćset złotych w plecy.
No nie, no ty to umiesz mnie pocieszyć, stary.
Gdyby był Roman.
Roman, Roman. Roman jest skończony. Ten facet już nigdy, powtarzam, nigdy nie weźmie kuli do rąk.
Nigdy nie mów nigdy. Drogie panie, gramy.
Yes!
Hold on tight, we're getting out and going rocking tonight.
Spokojnie, spokojnie. Romek, ostatnie dwa rzuty. Wszystko zależy od ciebie. Dawaj, potrzymam ci kulę.
Yes! A, remis! Jest remis, jeszcze nie wygraliście.
Chwileczkę, momencik. Jeszcze jeden rzut. Romek, miałem ci tego nie mówić, ale muszę ci to powiedzieć, stary. Jesteś Bogiem. Taki rzut dla ciebie to pestka. Podam ci kulę. Proszę bardzo. Romek, wszystko zależy od ciebie, dawaj. Wal, stary.
A! Wiktor!
Co się dzieje?
Chyba złamałeś mi kręgosłup.
Nie, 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 to tylko ci się wydaje. Rzucaj. Romek, proszę cię. Nie, to, to, to ci... Dawaj!
O nie, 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 to jest faul, taki
Dobre! Rzucaj! Taki faul! Puszczaj! Ej! Zostawić go! Zostaw, rzucaj!
Cisza! Czy wy nie widzicie, co się z nami stało? Przecież to miała być zabawa, pretekst, żeby miło spędzić czas, żeby lepiej się poznać.
I wygrać pięćset złotych.
Co złego byłoby w remisie? Nie widzicie, jak zaślepiła was żądza i chciwość? Trzy młode dziewczyny i trzech mężczyzn rzucają się sobie do gardeł jak dzikie zwierzęta. Mój najbliższy przyjaciel jest gotów skazać mnie na dożywotnie kalectwo. Monika ryzykuje swoją karierę, bo przecież wiemy, że Wiktor nie zawaha się jej zwolnić. A Stefan zaniedbał swoje służbowe obowiązki i na patrol wysłał swoją żonę. Czy was to nie przeraża?
Rzucasz czy nie?
Właśnie.
Tak! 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 Tak, jest, tak, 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 tak. No i co, dziewczynki? Wygraliśmy pięćset złotych. Ale moment. Za wasze pięćset złotych my zapraszamy was na kolację. Ty i ty idziesz ze mną. Stefan! Monika idzie ze Stefanem.
Ale moralnym zwycięzcą jestem ja.